Boguś, a w zeszłym roku to jak to było?
W zeszłym roku? Wrzutę na taśmę znowu <laughs> tego leszczyka 20 centymetrów i wygrał.
Ale cwaniak. <laughs> I teraz się chwali przez cały rok, nie?
Teraz się chwali, opowiada. Cały rok.
Ten 20-centymetrowy leszczyk ważył 3 kilo, a Boguś wtedy miał 3 kilo, a ja 7800. 7800. I dzisiaj mam zamiar oczywiście to powtórzyć.
Nie myślałem, że ty ołowie faszerujesz leszcze. Nie myślałem, że ty ołowie faszerujesz leszcze. <laughs> To były ciężkie.
Tej Boguś, ale zobacz, jak on pamięta, że 7800 miał pierwszy raz taki dobry wynik.
No słuchaj, dodam, że o godzinie, której mnie zważyli, Wigilia u mnie w domu od tego czasu się zaczęła.
Rzadko mi się taka waga w życiu zdarza i dlatego
Przyszedłem się poczęstować czymś dobrym od mojego ojca.
A teraz, poczekaj, o właśnie, mój syn jedzie na ryby, kolejny odcinek.
No zobacz.
Zaraz się kulturalnie poczęstujemy.
Zdecydowanie odradzam posiadanie dzieci, bo
Posłuchaj, ty nie przekładaj, zabierz tą dechę i finał.
Tak, cóż, bo ojciec w ogóle nic nie miał, już świetny pomysł.
pijawka, przywra wątrobowa.